W jakiś sposób rozwinąć swoje gospodarstwo. No w tej chwili gospodarstwo liczy ponad 100 hektarów. Zajmuje się uprawą zbóż, rzepaku i kukurydzy. Gospodarstwo posiada spichlerze, suszarnie, niezbędne maszyny do tej uprawy, kombajny, jak również środki transportowe. Może przejdziemy teraz na tą część po prostu nowo wybudowaną, bo ona w zasadzie jest najważniejsza. To dzięki niej możemy zbierać, powiedzmy, te plony i przechowywać, bo w niektórych sytuacjach po prostu nie można sprzedać. Pokazuje to obecny rok, kiedy no, ceny spadły drastycznie, prawie o 50-60%, niemal o połowę. I w przypadku rzepaku, kukurydzy, jak również pszenicy.
W przypadku rzepaku, w przypadku kukurydzy też.
I dzięki właśnie tym zbiornikom, w którym się przechowa, myślę, że ta cena będzie no, nieco godziwsza. Tak było już wielokrotnie, że te ceny są takie ruchome. No myślę, że ktoś powinien akurat czy z rządu, czy tego czuwać nad tym, żeby jednak ta stabilność cen, czy tam te zaporowe jakieś cła, czy jakaś polityka w ogóle rządu, która by sprawiała, że tych takich drastycznych no, spadków i ruchów cen, żeby nie było. Bo możecie sobie Państwo wyobrazić, że rolnik, który powiedzmy produkuje, zarabia te pieniądze, później je inwestuje, a to napędza przecież całą gospodarkę. A jeśli rolnik nie będzie miał pieniędzy, no to sytuacja no, będzie taka, że rolnik nie będzie inwestował, to będzie zastój gospodarczy i tak dalej.
Od tego mamy państwo polskie, od tego mamy rząd, żeby w takich przypadkach interweniował. Jest czymś kompromitującym dla władzy, która mówi, że nic nie może zrobić, że nic nie może zrobić.
No, bynajmniej tak to powinno być. Tak. Puszczenie akurat rolnictwa na żywioł i na wolny rynek, no jest to troszeczkę bezsensownie, bo mamy przykład tutaj czy z ziemniakami, kiedy w tamtym roku cena wynosiła 9, 10, 15 groszy, w tej chwili jest to 10 razy więcej, no to są takie absurdy, no nikt się po prostu tym no, tak do końca nie interesuje.
No właśnie. Nie decyduje wolna ręka rynku, dlatego że jesteśmy w Unii Europejskiej i rolnictwo jest regulowane, produkcja rolna jest regulowana. To wszystko jest oparte o pewne zasady, a więc trzeba stosować się do tych zasad i rząd powinien być aktywny. No to jest niedopuszczalne, jeżeli pszenica w tym roku skup wynosi ile? 600 zł, tak?
600 zł w przypadku konsumpcyjnej, w przypadku paszowej, no nawet jest to w niektórych przypadkach na 540, tak 520 zł, jakieś 800, 850 w sezonie, a po sezonie ponad 1000 zł.
600 zł, a 540, a w ubiegłym roku 800 czy 900? No właśnie, no właśnie.
Miałem takie propozycje w okolicach świąt ponad 1000 zł.
I ponad 1000 zł.
Tak.
A gdzie Elewarr, gdzie spółka, która jest kontrolowana przez rząd, która powinna skupować zboże W cenach, które gwarantują to, że rolnik może utrzymać swoje gospodarstwo i może utrzymać rodzinę. No i tu właśnie dotykamy istoty sprawy. Otóż my jako Prawo i Sprawiedliwość pokazujemy, że trzeba rządzić i można rządzić. Od tego jest władza, żeby rządziła krajem, a nie od tego, żeby zajmowała się opowiadaniem i składaniem obietnic. No i na tym właśnie cała rzecz polega. Pan ma pojemne te silosy? Dużo, dużo się tam w tych magazynach.
Magazyn liczy około 650 ton na chwilę obecną.
650 ton.
Tak.
A ile pan zbiera z tych swoich 100 hektarów?
No mniej więcej
Koło tego.
coś koło tego.
Coś koło tego.
Także czasami jeszcze jest, no, ten zbiornik jest dwa razy wykorzystywany do rzepaku i później jeszcze do kukurydzy. To wszystko zależy, jaka jest struktura i jakie są, powiedzmy, plony.
Mhm.
No ten rok jest akurat niedobry, bo nie dość, że ceny spadły, to jeszcze plony tutaj w naszych stronach, w naszym rejonie były nieco gorsze, właśnie około 1 tony na 1 hektarze są po prostu gorsze.
Mhm. Są niższe? Mhm. Mhm. No tak, pan powiedział również o 2004 roku, o wejściu do Unii Europejskiej. Rzeczywiście bardzo ważna data, no ale wciąż wysokość dopłat jest inna w Polsce niż na zachodzie Europy. Koło 200 euro, tak? Na hektar 190 euro.
Tak.
A Niemcy mają prawie dwa razy tyle. No więc no i to też jest sprzeczne z zasadami, wokół których przecież zbudowana jest Unia Europejska. A gdzie ta polityka spójności?
No tego to już ja już nie wiem.
No właśnie, no właśnie, no właśnie. No właśnie, no tak to wygląda. A rząd też twierdzi, że nic nie może zrobić, bo jest bezradny, chociaż wcześniej mówili politycy dziś Polską rządzący, że mają takie dobre relacje w Unii Europejskiej, takie przyjacielskie relacje z Unii Europejskiej. No ale to wszystko trzeba zmienić. No i my jesteśmy zdeterminowani jako Prawo i Sprawiedliwość, żeby tego dokonać. Może przejdziemy, tak, by nam pan pokazał ten zbiornik, tak?
Tak, tak. Tak jak wcześniej powiedziałem, to jest stara część gospodarstwa, a nowa część gospodarstwa jest właśnie tam te spichlerze, które służą do załadunku.
Mhm.